Dzień dobry, witam na przetargu na wykonanie budowy zbiorników wodnych wraz z niezbędną infrastrukturą w Czułowie, gmina Liszki. Na przetarg wpłynęły dwie oferty. Gmina posiada na tę inwestycję 1 300 000 zł. Oferta numer 1, firma Wikar, spółka z o.o. z siedzibą Łososina Dolna 108. Kwota brutto 2 004 097 zł 23 grosze. Powtarzam, 2 004 097 zł 23 grosze. Gwarancja 60 miesięcy. I oferta numer 2. To otworzę, bo jest bardzo niewyraźnie. Budownictwo i nieruchomości Jakub Bruszkiewicz, Bochnia, ulica Zalesie Dolne 10. Kwota brutto 1 963 069 zł 71 groszy. Powtarzam, kwota brutto 1 963 069 zł 71 groszy. Gwarancja 60 miesięcy. Dziękuję za udział w przetargu. Do widzenia.